Jestem na miejscu, jestem na przystanku autobusowym. Jadę dzisiaj do Dunfermline i chyba będę jechała tym autobusem, ale jeszcze idę sprawdzić, jak długo będzie jechał inny. Cześć, już dojechałam, jestem w Dunfermline, także witam Was z tego miasta. Przyjechałam tu w konkretnym celu, a mianowicie do Primarka. Muszę kupić kilka rzeczy na biwak, na który jadę niedługo, ale zanim tam pójdę, to chyba przejdę się tutaj po parku, bo z tego co wiem, tu jest pięknie. Także zaraz Was trochę oprowadzę. Szczerze mówiąc, to nie wiem, gdzie idę. Idę po prostu przed siebie, nie wiem, gdzie wyjdę, ale jest ładnie, pogoda jest przepiękna nareszcie. Bałam się trochę, że nie wzięłam kurtki z sobą, ale jak widzę, nie będzie mi na pewno potrzebna. Dobra, idę teraz chyba tutaj na lewo. Zobaczymy, co tam będzie. Znając mnie i moje szczęście, to ja się w tym parku zgubię. I wcale się nie zdziwię z moimi zdolnościami, bo już widzę, że on jest dosyć spory. Ale zawsze jakąś drogę wyjścia znajdę, <laughs> także jakoś to będzie. Widzę jakąś budkę, jest uroczo. Czuję się jak w jakimś tajemniczym ogrodzie teraz. Słyszę szum wody, zobaczymy, może będzie jakiś mały wodospad tutaj. Ale jest naprawdę ślicznie. No i faktycznie tu jakaś woda jest, nieduża, ale oko można nacieszyć już. O, a ten domek z góry, znaczy z dołu wygląda tak. Nie wiem teraz, którą ścieżkę wybrać, ale może pójdę tędy. I zobaczymy, co jest dalej. Zobaczyłam coś fajnego, ale muszę wejść tutaj po schodach i się wrócić i znaleźć ścieżkę, żeby tam dojść. Rany. Trochę się boję tak samo tu chodzić, nie widzę ludzi. Ale ciekawe, gdzie tam jest to wejście. Nie wiem, coraz ciemniej tutaj się robi. Zobaczcie, gdzie ja będę wchodzić teraz. Tam, tam. Wojtek jak zobaczy, to będzie na mnie krzyczał pewnie, gdzie ja się włóczę znowu. <laughs> Idę. Szkocję uważam za bezpieczny kraj, także... Nie no, ale ciemno.
Już wiem, gdzie muszę iść. Muszę tak obejść tutaj dookoła i iść tam na drugą stronę rzeczki. O, wiewiórka po drzewie chodzi, ale wy jej nie zobaczycie na pewno, bo z moim refleksem to ja wam nie pokażę. Idę. Fajnie, uwielbiam chodzić, uwielbiam spacerować. Także będę miała dzisiaj już spacer z głowy. O, co mi się wyłoniło przede mną. Widzicie tam daleko? Że wam pokazuję, gdzie będę szła. O tam, tamtą ścieżką, tam, tam. Jestem teraz na takim uroczym mostku. I zaczynam iść. Tylko teraz, nie, chyba dołem. Muszę się wybrać. Idę. Wam pokazuję, gdzie idę. Idę na dół schodami, przed siebie prosto. Uwielbiam te wszystkie takie mostki w Szkocji. Zaraz pokażę, aczkolwiek nie wiem, czy będzie to widać. Mam nadzieję, że nie wpadnę zaraz do wody. O, pięknie. Te wszystkie kolory tutaj, no zachwycające są. Dobra, idziemy dalej. Nareszcie nie słychać tej kosiarki, jena aż w głowie mi huczy. Tutaj za to słyszę ten wodospadzik malutki. To takie naprawdę maleńkie coś. Ale już szum wody słychać i ja lubię taki szum. Przed chwilą byłam po tamtej stronie, właśnie gdzie ta budka była. I idę teraz właśnie w to miejsce, które zobaczyłam z tamtej strony. Aczkolwiek ja to miejsce znam ze zdjęć. Dużo osób wkleja. No zobaczymy, czy na żywo też będzie tak fajnie. Aha. Fajnie. Idę, zobaczymy, gdzie dojdziemy. Tutaj nie byłam. Kiedyś byłam w tym parku, ale w tym miejscu nie. Ale zielono, te kolory są po prostu przepiękne. No i tam można iść gdzieś dalej, ale ja będę się cofać. Także zabieram Was z powrotem. O, zobaczcie, jak to wygląda.
Dobra. Wracamy. Muszę iść do tego Primarka, zrobić zakupy, aczkolwiek sobie nie mam w planie nic kupować. Muszę moim dziewczynom coś kupić. I mam nawet listę taką w głowie. Zobaczymy, czy to będzie, czy nie, czy się uda w ogóle coś tam upolować. Dawno nie byłam w Primarku, także zobaczymy, jakie tam zmiany są. Przypomniało mi się, że jak kiedyś tutaj byłam, to gdzieś tam głębiej w parku była taka ładna szklarnia. Teraz już chyba się nie będę cofać, bo nawet nie pamiętam, gdzie to było. Ale wiem, że jak ktoś tutaj przyjedzie, to warto tam zajrzeć, o ile jeszcze jest. Ale fajnie. Dobra. Idziemy dalej. Jest tak ciepło, że po prostu bałam się, że kurtki nie wzięłam i że zmarznę, a tu się okazuje, że się ubrałam nawet za ciepło. Tu jeszcze jest ścieżka, można iść gdzieś tam do góry, ale ja idę przed siebie. Nic, a jutro będzie już tylko rano do pracy do 14. A nie, jutro nie będzie pakowania, bo idę na grilla do znajomych, także w niedzielę jeszcze do pracy idę i w niedzielę będę się już pakować na wyjazd. Jedziemy tylko na dwie noce, ale i tak fajnie. Zobaczymy, w jakim stanie jest nasz namiot, bo nie wiem, w zeszłym roku chyba nie byliśmy pod namiotami, spaliśmy w jakichś tam przyczepach kempingowych czy domkach, ale lubimy te namioty i jedziemy tak na taki kemping. On jest taki na pół dziki, to tak się nazywa, dlatego że toalety są, ale nie ma pryszniców. Także za długo tam nie można być, a dwie noce to tak mi się wydaje, że jest fajnie, optymalny czas. Nad jeziorkiem, w lesie, także pokażę Wam. Jest tam naprawdę pięknie. Czuję się, jakbym była w jakimś takim tajemniczym ogrodzie. Naprawdę jest przepięknie. Nie spodziewałam się, że aż tak ładnie tutaj jest. Ja pamiętałam ten park, ale takimi ścieżkami nie chodziliśmy wtedy.
I nie widziałam ich, także dzisiaj odkrywam ten park na nowo i następnym razem na pewno przyjedziemy z Wojtkiem i z dziewczynami i ich trochę oprowadzę. Mam nadzieję, że się im spodoba. No ja jestem zafascynowana. Bardziej niż tym Primarkiem, do którego mam iść. I tak nie za bardzo mi się chce. Nie lubię zakupów. Ojej, wychodzę z tych ścieżek pięknych. Nie chce mi się. Idę przed siebie, zobaczymy, może dalej będzie jeszcze coś ładnego. Ale pogoda, aż żałuję, że nie wzięłam naprawdę krótkiego rękawka. Zobaczcie. Nie wiem, jak to pokazać. O! O! Dzwony biją na powitanie. I teraz wydaje mi się, że powinnam jednak iść tamtą drugą ścieżką, żeby wejść na górę i pójść przodem. Także wracam się. <laughs> Zobaczymy, gdzie dojdę. Ja wiedziałam, że się zgubię, także u mnie to normalne. Ale zawsze znajduję drogę powrotną, także spokojnie. O! I wracam w to fajne miejsce. O, tutaj mam schody. Idę i tak właśnie mi się wydawało, że to... Znaczy, no jak już zbłądziłam, to tak pomyślałam, że to chyba będzie tutaj. I faktycznie. Jany, ale dzisiaj po schodach się nachodzę, już jestem trochę zmęczona. Żartuję, nie, nie. Ale zadyszkę <laughs> mam. Tam był ten mostek. O! Wiewióreczka. No gdzie idziesz? <laughs> No cześć. O! Biegnie kolejna, a ja nie mam dla was jedzenia. Jeny. I kolejna. Nie mam jedzenia.
Where are you going? I just want to
Cześć. <laughs> I tutaj dobrze z daleka widać, te ruiny za mną są. Fajnie to z bliska wygląda. Ja tam byłam już kilka lat temu, także dzisiaj już nie będę wchodzić. Z tego co pamiętam, to wstęp był płatny tam. Nie pamiętam nawet, ile to kosztowało, pewnie niedużo, ale fajnie było zobaczyć tam wejść. Także jak ktoś będzie tutaj, to sobie może skorzystać, zobaczyć. Dobra, ja już wyszłam z tego parku i kieruję się w stronę Primarka. A tak mi się dobrze chodziło po tym parku, aż mi się nie chce iść na zakupy. No, ja już jestem po zakupach w Primarku. Mam torbę rzeczy różnych, ale oczywiście nie kupiłam konkretnie tego, po co przyjechałam. Mam jakieś tam krótkie spodenki, sukienkę, nie wiem co tam jeszcze. Jakieś rzeczy dla moich dziewczyn sobie nic nie kupiłam, bo ja trwam w swoim postanowieniu, że przez rok sobie nic z ciuchów nie kupię. Jak na razie udaje mi się, a to postanowienie mam od 10 kwietnia, także już jest ponad półtora miesiąca, tak? No, w sumie to dużo rzeczy jest w Primarku, ale nic takiego super ekstra, żebym się złamała. Chciałam kupić dziewczynom coś na ten biwak, jakieś tam rzeczy mam, ale no nie to, co chciałam, no. No trudno, najważniejsze, że... O, widzę tą szklarnię. <laughs> Nie zgubiłam się. A tutaj mam taki ładny budyneczek pomarańczowy. O, tak może wam pokażę. Fajny. Idę do autobusu, mam jeszcze jakieś 40 minut, także nie chciało mi się tam siedzieć na bus station i stwierdziłam, że idę się jeszcze tutaj przejść. <laughs> Jest, mam tą szklarnię. Ciekawe, czy będzie można wejść. Ale wiecie co, ona wygląda, jakby była w ogóle... A nie, wydawało mi się, nie jest pusta, <laughs> coś tam jest. Ale nie wiem. Ludzie nie wchodzą, także pewnie nie można wejść niestety. Zobaczę przez szyby, co tam jest. Jest szklarnia. W ogóle zapomniałam, że tutaj z tyłu jeszcze jest tak ładnie. O. No jest gdzie chodzić na pewno. Zaraz przeczytam, czy jest jakaś karteczka. Czy można wejść, czy nie. Jak widać, zamknięte.
No nic, zrobię tutaj rundkę i będę już wracać, żebym się czasami nie spóźniła na autobus. I tak szczerze mówiąc, to strasznie się bałam dzisiaj, nie wiem, jakoś taka byłam zestresowana, jak się wybierałam do innego miasta autobusem. Już nie jeździłam kilka, kilka dobrych lat tak sama. Nie no, w sumie sama to nigdy, bo z dziećmi jak były małe jeździłam. A jakoś tak pamiętam, że nie stresowałam się aż tak bardzo. To było jakieś 13 lat temu, jak pierwszy raz jechałam sama z kilkumiesięcznym dzieckiem do Edynburga. No wiadomo, ja coś tam się bałam, ale chyba nie aż tak jak dzisiaj. Dzisiaj wyjątkowo się stresowałam. Ale fajnie, jestem zadowolona i chyba sobie będę takie wycieczki robić. Także następnym razem może sobie pojadę do Edynburga. Ale ładnie. A pogoda to dzisiaj jak marzenie. Ludzie to są poubierani jak na lato, tylko chyba ja jestem w długim rękawie i w długich spodniach, bo tak większość ludzi to krótkie spodenki, krótkie koszulki. No cóż, fajnie. Teraz muszę iść na bus station i pójdę sobie jakimiś tam skrótami. Mam nadzieję, że te skróty się nie okażą jakieś dłuższe. <laughs> A tak może być. Dobra. Rozłączam się i do zobaczenia następnym razem. Pa.